Cześć wszystkim!
Cześć wszystkim! Dzisiaj nietypowo zaczynamy vloga nie z windy. Maja siedzi na poduszkach, więc wydaje się, że taka jest duża. Zobacz, ona wyższa od ciebie jest teraz. Na dwóch poduszkach siedzi. Dzisiaj pokażemy dla was, co zdążyłyśmy kupić dla maluszka, tak?
Tak.
Maja, cały czas ze mną będziesz powtarzać? <laughs> Co prawda za dużo rzeczy nie zdążyłyśmy kupić, bo wszystko...
A ja wysoka.
A ty wysoka. Bo wszystko zostawiłam na ostatnią chwilę i tak wyszło, no sami wiecie, co się dzieje teraz, tak? <laughs> Isza, drugi podbródek. Siedź normalnie.
Ja się normalnie.
Ja wiem, ona chce przejąć mój kanał teraz.
Tak.
Bo na jej kanał za dużo nie nagrywamy, ona teraz, zobaczcie, ona zwraca uwagę na siebie. Aisza, teraz poważne rzeczy. Tak? Tak, poważnie.
Nie mogę.
Albo ja będę sama nagrywać bez was, no serio. Aisza, już. Słuchajcie, dzisiaj wyjątkowo u was proszę dużo łapek w górę i już w kolejnym odcinku sprawdzimy, czy Aisha i Maja są gotowe na przyjście rodzeństwa. Będą bobaski, będą pieluchy, będą, zobaczysz, będą smoczki, butelki.
Jakie? Kiedy?
W kolejnym odcinku, jeżeli ja dostanę dużo łapek w górę, nie ty.
Ja dostałem.
Naprawdę ja liczę na was i już w kolejnym odcinku... Aisza.
Łapkę górę.
Już w kolejnym odcinku będzie coś wyjątkowego, zobaczymy. Sprawdzimy, czy lalka w ogóle nie będzie do góry nogami w tej pieluszce.
A jaka? Ja lalka?
Ja wszystko przygotuję, spokojnie.
Nie?
Ja liczę na swoich widzów. A ty możesz dalej się śmiać.
Co?
Słuchajcie, właśnie za chwilę pokażę dla was paczkę. Ja pokażę, tak?
Ja pokażę. Nie ja pokażę.
Która do nas doszła ostatnio dla maluszka.
Dla mnie.
Co zdążyliśmy kupić.
Dla mnie!
Pokażemy też komodę z rzeczami.
Nie.
No właśnie z ubrankami to ja w sumie zdążyłam nawet dużo kupić, oprócz czapek.
I jeszcze coś.
Właśnie o tych czapkach jeszcze będzie. Jeszcze w tym odcinku pokażę dla was taki kawałek, jak my z Aiszą. Właśnie z Aiszą. Na zdrówku. Wy psujecie mi vloga, ludzie. Jak jeszcze nie było, sami wiecie czego, tak? Nie było paniki takiej i po prostu zdążyłyśmy kupić czapki z Mają, tak? Czapeczki. Słuchajcie, to jest mój kanał. Możecie sobie iść. Idźcie sobie.
Nie.
Dobra, więc będzie kawałek, będzie zaraz za chwilę paczka.
Nie idę.
Słuchajcie, tu jest też łóżeczko takie. Łóżeczko, które można wozić po całym mieszkaniu. Takie łóżeczko, kołysko, coś takiego, tak.
Zmieniać. Zmieniać krzesło też. Zmieniać?
Aisza, mój kanał, mogę ja mówić, proszę.
No i też. Ja.
I jeszcze będzie komoda. Maja, no nie dób w nosie, Maja. Wszystko psujecie, no ludzie, co za dzień.
Będzie też komoda z ciuszkami, tak?
Tak.
Tak? Będzie tu.
Tak, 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 tak.
Dlaczego musicie oglądać do końca, tak? Bo my, mam nadzieję, że zdążymy złożyć to łóżeczko dzisiaj i najważniejsze, pomożecie dla nas wybrać wózek dla naszego maluszka chłopca.
Ej. Na.
Przez to, że musimy teraz siedzieć w domu, to po prostu nie ma szans, żebyśmy wybrali wózek stacjonarnie, więc ani nie możemy zobaczyć, ani kupić, więc wybrałyśmy 5 wózków i wy pomożecie nam wybrać.
Moja.
Więc oglądajcie do końca i tam na końcu ja wam opowiem, jakim sposobem nam pomożecie wybrać wózek dla kogo?
Nie no.
Dla maluszka. Dobra, zaczynamy od tej paczki i <laughs> lecimy dalej, bo ja już nie wytrzymuję. Aisha, przynieś tą paczkę.
Zaraz przyjdę.
Tu jest paczka, Aisha już ze swoim babaskiem. To dziewczynka czy chłopiec?
Dziewczynka.
Dziewczynka, murzynka, okej. Tak. Tutaj co jest? A, to my z Aiszą ostatnio na szybko kupiłyśmy w sklepie. W Pepco, tak? Pepco kupiłyśmy. Ja myślę, że to jest bardzo miłe.
To ja nosiła.
Dziewczyny, jak myślicie, co to jest?
To jest...
Nie wiem.
Nie wiem.
To jest przewijak, tak?
Nie. Będzie
Maluszek leży i my go przewijamy tutaj pieluszkę. Nie Majka, później. To właśnie na tym filmie będzie, gdzie sprawdzimy was.
Dziwny. Dawaj, dawaj.
Fajny?
Tak, bardzo fajnie.
Pasuje dla maluszka, dla chłopca? Dobrze, że nie na różowo. <laughs> Co jeszcze tu w paczce mamy? Maja, nie, już. Tu są tak, pieluszki takie jakieś chyba już ekologiczne.
Pampersy! A ja chyba, a my będziemy...
Nie wiem, zobaczymy.
Czy my będziemy ubierać te?
Zobaczymy. Ja jeszcze wymyślę. No wiedziałam, że tak się skończy. Maja, to jest takie prześcieradło fajne. Zobaczcie, jaki wzorek i to prześcieradło będzie pasować do tej kołyski.
Nie, to dla mnie.
Tu też do przewijania. Ładny kolor.
Nie. O, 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 o.
<laughs> Aisha, już.
Już?
Idziemy pokazać komodę?
Tak, tu.
Komodę!
A!
<laughs>
A, tu!
W sypialni jest komoda.
Tak.
Słuchajcie, tu mamy komodę dla maluszka. Tutaj takie mamy najmniejsze, najmniejsze ubranka. Pokażemy coś? Zobaczcie.
Ja też chcę to pokazać.
Zobaczcie, jakie to jest małe.
Jakie słonie.
Słodkie, no nie? I tu mamy...
Cześć, mamy
Już mówiłaś. I tu mamy też różne takie ciuszki. Troszeczkę większe, troszeczkę i niektóre mniejsze też. Takie spodenki, zobaczcie, malutkie.
niebiesko-białe.
I tu mamy czapeczki.
Jakie ładne buzie.
Różne czapeczki. Tu też mamy, a tu już właśnie tu są większe ubranka troszeczkę. Tu też czapeczki większe. Maja, co jesz? Maja jak zawsze coś znajdzie do jedzenia.
Oreo.
I ostatnie, no to jest ciekawe.
Lubić.
Tutaj jest pies, od Aiszy on jest. Włącz proszę tego psa.
Dobra, za chwilę.
Pociągnij za sznurek.
Gdzie on jest? To moje.
Fajna melodyjka. Taka do usypiania. Aisha, po co ty wszystko zabierasz?
Chciałam zobaczyć, co to jest.
Nie trzeba. Tu jest taka podusia malutka. Worek. Aisha, proszę. O, smoczki. No i to już widzieliście. To do noska. Pieluszki. Tak. A, ta zabawka od Aiszy właśnie.
Kupiłam ją.
Ty kupiłaś, za moje pieniądze kupiłaś.
Śpim.
<laughs> Tu mamy trochę różnych pieluszek, kołderek.
Patrzcie. Mój maluszek śpi.
Aisha jak zawsze.
Ja wiedziałam, że tak trzeba robić.
Słuchajcie, i właśnie w tym miejscu dla was teraz pokażę ten kawałek, jak my z Aiszą byłyśmy tydzień temu w Waszonie i co kupiłyśmy, tak? To znaczy, to było też straszne wyjście.
Ja jem.
Aisha rozrabiała, tak?
Ja jem.
Rozrabiałaś? Już się schowała. Oglądajcie, my zaraz chyba przygotujemy co?
Nie wiem.
Łóżeczko i będziemy wybierać razem z wami wózek. Tak?
To zaczynamy.
<laughs> Jesteśmy teraz na zakupach w Waszonie. Co, Aisha? Ale to maseczki są tylko dla dorosłych. Aisha, <laughs> już. Ale zobaczcie, tu dużo jest. Różnych fajnych monster. Rozświetla. Nie, ja nie chcę rozświetlać się. Odżywia, potwornie odżywia. Co tam wewnątrz jest? Płać.
Ja chcę to.
Aisha, dawaj nie.
No, tak.
Aisha, to nie dla dzieci.
To dla dzieci.
A ja chcę dużo wypróbować. O chorobie to w ogóle zobaczysz. Cała biała jestem. Biała jestem?
Mhm.
Jakiego koloru jestem? Popatrz na mnie.
Zielonego.
<laughs> Co? Co?
Tak.
Ty jesteś zielona, nie ja. <laughs> Masakra. Moja córka. Dobra, zobaczcie. <laughs> Ile tych masek ja nawet nie chcę liczyć.
Ja wzięłam tylko dwie, taka i taka zielona.
Ale to jeszcze znów będą komentarze, że nie wolno, nie wolno. Pędzimy szybko, bo tata z Mają czekają na nas. Szok, zobaczcie, Jelly Belly na wagę.
Mhm.
Jo.
Chcecie?
Aisha, ty jesteś cała brudna, wytrzyj się. Zobaczcie, jakie fajne spodenki Aisha. Dla braciszka. Aish. Fajne? Bierzemy. Co ty tam robisz? Aisha wyszukuje butelki, wszystko. Co jest? Najważniejsze, najważniejsze, o czym w ogóle zapomnieliśmy. O ile ubranka jakoś jeszcze mamy,
Będzie niespodzianka.
komu co? O ile ubranka mamy, to czapeczek mamy zero.
Zero.
Właśnie, a dziecko się rodzi i potrzebuje czapeczkę jednak.
Mega
Z kim ja w ogóle mieszkam? Aisha już zaczyna Składać ten wózek.
Wow.
Wózek, jaki wózek? Boże, łóżko. Jeszcze zaczyna składać łóżko.
Proszę.
Mam nadzieję, że my damy radę razem z tobą. Bo taty póki co nie ma w domu, więc będzie trudno.
Dobra.
Aisha, damy radę czy nie?
Tak.
Aisha, szukamy, gdzie jest instrukcja. Ale to łóżeczko jest takie ciężkie. Zobacz.
Zabaweczki, zabaweczki!
<laughs> Tu jest instrukcja, okej, super.
Krowa!
Gdzie krowa?
Krowa!
Słuchajcie, wrócił tata i nas uratował, bo my z Aiszą nie dałobyśmy rady złożyć łóżeczko. Aisha już chce wypróbować na swoim maluszku. Zobaczcie, jakie mamy łóżeczko. <laughs> Maja.
Luli, luli,
Aisha, może zrób to łóżeczko wyżej. Dasz radę sama? Maja, uwaga. Widzicie, i tak można to łóżeczko do góry podnieść.
Nie, to ja.
<laughs> Już czuję, że będzie kłótnia.
Luli, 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 luli.
Ło, jeszcze trochę wyżej. Maja już nic nie zobaczy. <laughs> Maja, zobaczcie, Maja na paluszkach.
Daj.
Takie mamy łóżeczko póki co dla maluszka. Ja myślę, że będzie idealnie, żeby po prostu po całym domu wozić ze sobą, no nie?
Dobra. Jest.
A Maja przyniosła krzesełko.
Luli, luli.
Słuchajcie, już widzieliście nasz wózek, tak?
Tak. Maja uciekła póki co z tatą bawić się.
Tak. I teraz najważniejsza sprawa, tak?
Tak.
Wybranie wózka.
Wózków.
Wózka. No wózków, jeden wózek przecież kupujemy, nie dwa.
Tak.
Słuchajcie, teraz za chwilę będą się pojawiać takie zdjęcia wózków i będą napisane takie nazwy. I wy musicie przyjrzeć się tym wózkom i później na społeczności, od razu jak opublikuję filmik, zrobię taką ankietę, gdzie będą 5 punktów, tak? I te nazwy wózków. I musicie po prostu zagłosować. I ten wózek, który dostanie najwięcej głosów, kupimy, tak? Mam nadzieję, że widzowie nam pomogą. Zaczynamy?
Tak.
Czyli tak, pokazujemy wózki, 5 sztuk. Będą nazwy i same wózki, tak?
Tak.
I będą oczywiście cyferki, czyli 1, 2, 3, 4, 5. Czyli tak, pierwszy wózek, Cybex Priam. Tak wygląda. Teraz widzicie chyba na cały ekran. Wózek drugi. Bugaboo Fox. Widzicie go teraz.
Mhm.
Teraz trzeci wózek, Jules Day. To jest trzeci wózek.
Tak. Tuesday.
Czwarty wózek, Xlander Pulse. Nie, tak. Xlander X Pulse. I teraz piąty wózek, ostatni. Yunama Diamond. To jest żółty, ale nie wiem, czy nam uda się gdzieś zamówić taki żółty kolor, ale jest bardzo ładny, ja myślę. Czyli to jest piąty wózek. Czyli widzieliście przed chwilą wszystkie nasze wózki, czyli 5 sztuk.
Wózki.
Pomóżcie nam wybrać. Aisha pyta się, ile jeszcze czekać na maluszkę. Już nie może się doczekać, tak?
No jeszcze kilka tygodni. Tak? Bo teraz jest już 35 tydzień, prawie 36. Jeszcze kilka dni będzie 36 tydzień i jeszcze troszeczkę.
36, potem 37, 38, 39, 40.
No właśnie kilka tygodni. I właśnie ja i tak się boję w takiej sytuacji, co teraz się dzieje. Rodzić to w ogóle masakra. To co? Chyba kończymy na dzisiaj ten filmik.
Tak.
Nie zapomnijcie o łapce w górę. Jeżeli będzie naprawdę dużo łapek, rekordowo dużo łapek, to kolejny odcinek to będzie sprawdzian dla Aiszy i Mai, czy są gotowe na rodzeństwo. Kończymy powoli tego vloga.
Do zobaczenia.
Życzymy wszystkim miłego dnia i do zobaczenia!
Tak. Do zobaczenia.
Pa, pa!
Pa, pa.